Dzisiejsze przesłanie zatytułowałem właśnie Ktoś większy. Ktoś większy. Jak to przedstawić w ciągu piętnastu minut? Ale wiem jedno, że Duch Święty potrafi to zrobić. Dlatego, Panie, proszę Cię, te słowo, które będę mówić, które już słyszeliśmy, aby mogło dotykać mnie i mojego serca, aby ta inspiracja, Panie, którą dałeś do mojego serca, mogła w nas wycisnąć, Boże, Twoje piętno naszego powołania. Abyśmy wiedzieli, że są ważniejsze sprawy niż nasze. Amen. Amen. Kochani, szybko przejdziemy do Bożego Słowa. W pierwszym liście Jana cztery cztery jest właśnie napisane takie słowo: wy dzieci, wy dzieci pochodzicie od Boga i odnieśliście nad Nim zwycięstwo. Ten bowiem, który jest w was, jest potężniejszy niż ten, który jest na tym świecie. To stwierdzenie chciałbym umieścić w pewnym zdarzeniu biblijnym z Dziejów Apostolskich szesnastego rozdziału. Pokrótce przeczytam, znacie tą historię. A gdy im zadali wiele razów, wtrącili ich do więzienia i nakazali stróżowi więziennemu, aby objął ich szczególnym nadzorem. Po otrzymaniu takiego rozkazu stróż zamknął ich we wewnętrznym lochu, a ich nogi zakuł w dyby. Około północy Paweł i Sylas modlili się i śpiewali Bogu hymny. Przysłuchiwali się im też więźniowie. Nagle zatrzęsła się ziemia na tyle mocno, że przesunęły się fundamenty więzienia, wszystkie drzwi stanęły natychmiast otworem i więzy wszystkich zostały rozluźnione. Są ulubione fragmenty naszego Bożego Słowa, które uwielbiamy. Nie wiem, jak czytacie Biblię, ale ja bynajmniej jak czytam Boże Słowo, to czytam krótki fragment i ono do mnie mówi latami. Mówi miesiąc, rok, dwa. Ta historia do mnie mówi od dwóch lat. Dlatego, dlatego jest tak głęboka, że ona przeszyła mnie. Dlaczego? Billy Graham powiedział fajne stwierdzenie. Nieważne jest, ile razy przeczytałeś Biblię, ale jest ważne, ile razy ona ciebie przeszyła. I wiem, że kiedy przeszywa nas Boże Słowo, ono ma swój cel, aby we mnie zmienić charakter. Dlaczego? Dlatego, że jest taka prawda. Jesteśmy ograniczonymi. Mamy ograniczenia fizyczne, emocjonalne i duchowe. Nasze życie to opowieść pełne jest słabości, błędów i potrzeb.
Ale fakt jest taki, że bitwa toczy się, ale została wygrana na Golgocie przez Chrystusa. Bo Słowo Boże mówi wyraźnie, nie toczymy bowiem walki przeciwko krwi i ciału, ale przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw, yy, yy, przeciw rządcom ciemności tego świata, przeciw duchowemu złu na wyżynach niebieskich. Chciałbym też pokrótce, nim będę mówić o tej historii, powiedzieć w ogóle, dlaczego się Paweł i Sylas znaleźli w więzieniu. Dlaczego byli w takim, a nie innym położeniu. Pewnego dnia apostoł Paweł, kiedy modlił się, miał widzenie, ujrzał Macedończyka, który do niego powiedział: przyjdź do Macedonii i pomóż nam. To sprawiło, że udał się właśnie do, Mate- do Macedonii. I chciałbym powiedzieć, że kiedy przyszedł do tego miasta, do Filipi, gdzie to jest stolica Macedonii, w szabat udał się do miasta nad rzekę, gdzie tam ludzie byli z, yy, zgromadzeni na modlitwę. Rozmawiał tam z nimi, to była kobieta z Tiatyry Lidia, ona zajmowała się handlem purpurą. Oczywiście ona została ochrzczona, nawróciła się ta kobieta, ale podczas tego chodziła przez kilka dni za nimi dziewczyna, która wołała: oto mężowie, którzy głoszą dobrą nowinę. On był zmęczony tą sytuacją i pewnego dnia wypędził z tej dziewczyny demona, bo wiedział o tym, że to była sfera demoniczna, która była tak, a nie inna. Ta oczywiście dziewczyna miała ze sobą panów, którzy czerpali korzyści finansowe, bo przepowiadała przyszłość innym. I dlatego postanowili ich stawić przed sądem, ubiczować, zbić, dlatego że my nie możemy przyjmować takiej kultury. Ale oni, mimo że zostali ubiczowani, wiedzieli o tym, że jest ktoś większy niż ten, który jest na zewnątrz. Oni tego doświadczyli. Po prostu wiedzieli, że Bóg jest większy niż, niż, niż grzech, niż strach, niż przeszłość. Kiedy Bóg do nas, kiedy Pan Bóg nas doświadcza, to pragnie w nas stworzyć rzeczywistość. I kiedy znajdujemy się w takich sytuacjach, a nie innych, możemy zobaczyć w sobie takie obrazy, jak postrzegany obraz, jak nas widzą, kiedy się znajdujemy w takiej sytuacji, albo obraz przewidywany, ale najważniejszy jest obraz rzeczywisty. Ten obraz rzeczywisty. Pozwólcie, po, pokrótce tylko opowiem o tych trzech obrazach. To jest ten, jak widzi świat nas, nie? Człowieka widzą inni.
To są wygląd, zachowanie, statut, opinia, co o mnie sądzą, co nie. Społeczeństwo może na mnie patrzeć z, z punktu sukcesu, wyglądu, popularności. Ale jest napisane, Pan nie patrzy na to, co patrzy człowiek. Człowiek patrzy na to, co widzialne, lecz Pan patrzy na serce. Bóg nie kieruje się pozorami w naszym życiu. On widzi troszkę głębiej niż nasza percepcja. Osoba przewidywana, jaką ma być według oczekiwań. To wizja człowieka tworzona przez innych, przez rodziców, społeczeństwo, kulturę, przez nas samych. Kiedy słyszałem, że miałem być reżyserem, moja mama chciała, abym został pilotem. Potem powiedziała do mnie, że wiesz, tato miał być księdzem, teraz ty jesteś księdzem. Mówię, no nie za bardzo, mamo. Ale wiecie, to są pragnienia właśnie tych takich opinii przewidywanych. Chciałbym, żebyś tym był. Ale chciałbym powiedzieć wam, że Bóg nie oczekuje od człowieka grania jakiejś tam roli, tylko odpowiedzi z serca. On nie wiąże miłości z wydajnością, ani nie każe człowiekowi zasługiwać na wartość. Dlaczego? Bo jest napisane. Wystarczy ci moja łaska, moc bowiem w słabości się doskonali. Amen. I obraz rzeczywisty w życiu naszym? Jest to najgłębsza tożsamość człowieka. Z jego słabościami, talentami, wewnętrzną walką, powołaniem. Te osoby zna tylko Bóg w pełni, nawet bardziej niż my sami. Bo jest napisano, zanim ukształtowałem cię w łonie matki, znałem ciebie. Bóg kocha człowieka takim, jakim jest, ale też zaprasza go do przemiany. Nie przez presję, przez miłość. Większy jest ten w nas niż ten, który jest na świecie. To nie jest teoria, to jest prawda, która zmienia nasze życie. Od dnia, kiedy uwierzyłem, do obecnej chwili. Patrząc na te trzy obrazy postrzegania przewidywane, rzeczywisty, jak nas, jak nas kształtują, mogę ujrzeć pewną prawdę, która jest zawarta w Ewangelii Jana. A mianowicie, Bóg nie pragnie z nami bawić się w głuchy telefon.
W tej sytuacji, w której się znajdujemy, kiedy Bóg nas kształtuje, chce do nas mówić w bardzo prosty sposób. Znacie dokładnie Ewangelię Jana, dziesiąty rozdział. Czytam tą historię od trzydziestu siedmiu lat i po trzydziestu siedmiu latach zaskoczyłem. Coś tam zrozumiałem. A mianowicie co zrozumiałem? Że owca nie tylko słucha głosu, nie tylko, że ona jest wołana po imieniu, że idzie za pasterzem, bo zna jego głos, ale to, uwaga, że otrzymuje informację z pierwszej ręki. Ta owca nigdy nie będzie zwiedzona. Dlaczego? Bo ucieknie od innych, bo zna głos pasterza. W sytuacji, w której się znajdujemy, Bóg pragnie mówić do ciebie face to face. Tak nazywa. I pragnie, abyś otrzymywał informację od Niego z pierwszej ręki. Dlatego chciałbym wam powiedzieć, że patrząc się na to przesłanie, chcę powiedzieć jedno, że wielkość Boża, ktoś większy w nas, w tych sytuacjach, w których się znajdujemy, Bóg pragnie w nas kształtować Bożą moc. To jest ten ktoś większy w nas. W Biblii Boża potęga jest często utożsamiana z Bożą mocą, którą, która, która włada światem. Jest napisano, Bóg raz przemówił, dwa razy to usłyszałem, że moc należy do Boga i do Ciebie, Panie, należy miłosierdzie, bo Ty dajesz każdemu według uczynków. Zmęczonemu dajesz siłę, a bezsilnemu moc w obfitości. Nawet najmłodsi ustają, nawet młodzieńca, młodzieńcy padają, lecz tym, którzy ufają, przybywa wciąż nowych sił. Wzbijają się na skrzydłach jak orły, biegną, nie tracą tchu, prą naprzód, nie są zmęczeni. To jest właśnie przemiana myślenia. Nie pytaj tylko, czy dam radę. Zapytaj, ktoś jest ze mną. Przypomnij sobie, Bóg Wszechmogący, ten większy jest we mnie niż ten, który na świecie. Boża wielkość, sprawiedliwość, którą Bóg kształtuje w nas w okolicznościach, abyś był sprawiedliwy. Jest napisane, niebiosa ogłaszają Jego sprawiedliwość, ponieważ sam Bóg przybywa jako sędzia sprawiedliwy.
Ta Boża potęga jest to zwycięstwo nad złem. Biblijna po- potęga ma także na celu przezwyciężenia zła i grzechu. W Starym Testamencie Bóg pokazuje, jak walczył i zwyciężał z narodem Izraela. Ale w Nowym Testamencie widzimy Chrystusa, który przychodzi i zwycięża grzech na krzyżu. Śmierć i piekło jest pokonane. On zwyciężył. Pokora i słabości. To jest tak samo Boża potęga w nas, którą Bóg pragnie kształtować. Biblijna potęga nie jest zrozumiana w kategorii egoizmu czy dominacji, ale raczej w kontekście służby i pokory. Jezus chociaż miał boską moc, On pokazał, że prawdziwa potęga polega na służeniu innym i kochaniu bliźniego. Jest napisano, nie tak ma być wśród was. Kto między wami chciałby stać się wielki, niech postępuje jak służący. I kto między wami chciałby stać się na czele, niech będzie jak sługa. Podobnie Syn Człowieczy nie przyszedł, by mu służono, ale, ale aby służyć i oddać swoje życie na okup za wielu. Ta Boża potęga jest to wiara i modlitwa. Biblijna potęga nie jest także powiązana, jest powiązana z wiarą i modlitwą. Wiara w Boga i modlitwa mogą przyciągnąć Bożą moc i Boże działanie w naszym życiu. Jest napisane. Dlatego mówię wam, wierzcie, że otrzymacie już to, o co się modlicie i prosicie, a spełni się wam. Wiara i modlitwa. Hmm. Mogę powiedzieć, że to jest odpowiedź w naszym życiu. Bóg odpowiada na, na, na modlitwy nasze. Zaufaj Mu, nawet gdy nie rozumiesz. Uwielbij Go, nie tylko gdy jesteś, gdy jest trudno. Z powodu waszej jest napisano, że z powodu waszej małej wiary, wyjaśnił Pan Jezus, zapewniam was, bowiem gdybyście mieli wiarę jak, jak ziarno gorczycy, byście powiedzieli tej górze przenieś się, ona się przeniesie. To jest ta potęga w nas, którą nam dał. I faktycznie tak się dzieje w życiu naszym. Boża potęga, wierność i odwaga. Postacie biblijne jak Mojżesz, Dawid, Daniel wykazało, wykazywali potęgę poprzez swoją wierność Bogu, odwagę w obliczu trudności i prześladowań. Ich siła pochodziła właśnie z ufności w sytuacjach, w których się znajdowali. Biblijna potęga to znaczy ktoś większy we mnie niż ten, ktoś, niż ten, który na świecie.
Nie jest zatem zrozumiana, jest zatem ro, rozumiana nie tylko jako siła fizyczna czy polityczna, ale przede wszystkim jako duchowa moc, która pochodzi od Boga. Ma na celu dobro, sprawiedliwość, a także ukazuje siłę w służeniu innym w wierze. Dawid, kiedy modlił się będąc w jaskini, powiedział tak, takie słowa. Ogłaszam, jesteś moim schronieniem, Ty jesteś dla mnie wszystkim, co mam na tym świecie. Jakże cudowne zrozumienie Bożej potęgi w nas. Kończąc to krótkie przesłanie, Bóg nie szuka doskonałych. Szuka tych, którzy Jemu ufają. To nie dam rady. Spotyka się z Jego ja jestem. Twoje jestem za słaby spotyka się z Jego moja moc objawia się w słabościach. Doświadczenie zmartwychwstania w naszym życiu. Często czujemy się zamknięci w więzieniu naszych obaw, naszej samotności i depresji. Wzorce, które ukształtowały się w trakcie naszego życia, stanowią rodzaj więzienia. I tak musi być zawsze. I tak było i tego nie zmienisz. Pogódź się z tą porażką. Schemat, z którego nie potrafimy się wydostać, zamknięci w lękach, w kompleksach, w poczuciu winy, zranieniu albo neurotycznej trosce, by wypaść dobrze przed innymi. Gdy ze środka więzienia zaśpiewamy hymn, to Bóg sprawi poruszenie strażnika. Więzienie stanowi symbol starych wzorców myślenia i działania. Nasze ambicje, perfekcjonizm, brak zaufania. Wtedy wzorce nie pełnią roli strażnika więzienia, ale stają się dla nas ochrzczonym bratem. Strażnicy drżą ze strachu, wołają niczym umarli. Oni stoją na straży, by śmierć panowała, by nie powstało życie. Są strażnikiem śmierci, podobnie jak Jerycho. Pilnują, by wszystko pozostało po staremu, aby nie naruszało naszych zwyczajów. Pilnuj zasad, które są legalizmem.
Obawiają się tego, by nie okazało się, że ich wyobrażenia nie odpowiadają rzeczywistości. Strach zawsze prowadzi do wystawiania strażników, by było po staremu. Wreszcie strażnicy mają rozprowadzać wieści, które są kłamstwem, by prawda nie uwidoczniła się, byś pozostał dalej w kłamstwie. Czy wierzysz, że ten, który jest w tobie, jest większy nad twoim problemem, nad twoim życiem i nad twoim sercem? Ta historia przeszyła mnie na skroś i zadałem sobie pytanie. Podzielę się tym pytaniem z wami. Który cud jest większy? Czy ten, kiedy Pan Bóg o, obraca fundamenty więzienia, zdejmują się kajdany, wychodzą na wolność? Czy ten cud, gdzie siedzi stróż w więzieniu i nie pomyślał, że usłyszy Ewangelię, będzie zbawiony on i cały jego dom? Ja usłyszałem Ewangelię na dyskotece i o dyskoteki nawróciłem się. A dzisiaj, jak widzicie, jestem tego świadkiem. Zostawiam was tym krótkim przemyśleniem. I chciałbym na końcu się z wami pomodlić, abyśmy zawołali w głębokości serca naszego, aby ten stróż nie pilnował nas, ale abyśmy oddali Jemu chwałę.